Cześć, z tej strony Grafzero vlog literacki. Witam po dłuższej przerwie książkowej spowodowanej moją wizytą w Gdyni, relacjami z oglądanych filmów. No ale czas wrócić do, do tego, co zostało przeczytane. I już wcześniej, znacznie wcześniej, udało mi się przeczytać książkę Joanny Bartoń zatytułowaną Katar duszy. Książkę tę dostałem od, od wydawnictwa Janka. I no właśnie, no właśnie, od czego by tutaj zacząć? Znaczy swoją drogą tak, tak przy okazji bardzo, bardzo zachęcam do zapoznania się z tym wydawnictwem, bo oni robią naprawdę, naprawdę dobrą robotę. To jest, <laughs> to jest właśnie taka sprawa, ja tu będę mówił trochę o literaturze środka i mam wrażenie, że właśnie oni się świetnie wpasowują w wydawanie takich właśnie książek, które nie są artystycznie jakoś tak wysmakowane, że tak naprawdę większość ludzi się od nich odbija, ale jednocześnie nie hołdują jakimś takim, no nie wiem, takiemu myśleniu, żeby trafić w, w milionowego czytelnika, nie? Czyli że to ma być porządnie zrobione, to ma być jednak wymagać czegoś od czytelnika, a z drugiej strony nie popadać w jakąś taką no, straszliwą awangardę, tak? I no, to, to zaraz właśnie o tym, o tym będziemy mówić, ale mają też w ofercie takie rzeczy właśnie jak tutaj też dostałem, chociaż, chociaż ja tę książkę już mam i znam, ale może też przy okazji kiedyś jeszcze o niej, o niej opowiem, bo, bo myślę, że warto. To jest Olesi Iwczenko Wylot. To jest z kolei no, antyutopia, dystopia, no już jak, jak zwał, tak zwał, czyli, czyli jednak gdzieś tam w, w literaturze gatunkowej też w ofercie tego wydawnictwa coś można znaleźć. Natomiast dzisiaj o katarze duszy. Też żeby nie było, że ja tutaj będę jakąś reklamę robił, absolutnie nie. Mam, mam też zarzuty wobec tej książki i, i, i myślę, że, że je zaraz tutaj podniosę. Ale, ale warto, warto, warto o niej opowiedzieć, bo, bo to jest rzeczywiście ciekawa i dość odważna rzecz, muszę, muszę przyznać. W ogóle ciekawostką jest to, że pooglądałem sobie trochę filmików na stronie wydawnictwa, rozmów z autorką i też to, to jest też rzecz bardzo rzadko spotykana, żeby wydawca no aż tak swojego autora promował, pozwalał mu się w ogóle wypowiadać na, na swojej stronie. No bardzo, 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 bardzo sympatyczna sprawa. Ale właśnie, bo tam jest taka ciekawa rzecz. Obejrzałem sobie te filmiki i tam jest cała długa dyskusja o jakimś takim, no można powiedzieć, zaszeregowaniu tej książki. Czy to jest literatura piękna, czy może literatura popularna? A wydaje mi się właśnie, że mamy coś takiego w naszych tutaj dyskusjach o literaturze, no jakiś, nie wiem, czy to jest kategoria literaturoznawcza, czy też może nie, Ale mamy takie pojęcie, może trochę nieformalne, jak literatura środka. I to jest kapitalny przykład, to jest właśnie kapitalny przykład literatury środka. To jest takie pojęcie, które chyba stworzył sobie Salon, nie pejoratywne, ale mam takie wrażenie, że oni sobie tak trochę, no podobały im się jakieś książki, ale były za mało takie właśnie awangardowe, wysmakowane artystycznie dla nich, no ale co tu zrobić z tym, że im się podobały? No to, no to nazwijmy je taką literaturą środka. To jest coś pomiędzy właśnie literaturą gatunkową a, a literaturą piękną, czyli jeżeli, jeżeli piszemy, no powiedzmy w obrębie właśnie jakiegoś gatunku, natomiast sięgamy jednak po pewne rozwiązania dla tego gatunku zupełnie niecharakterystyczne. I tak jest z Katarem duszy, bo moim zdaniem, gdyby tę książkę streścić w czterech, pięciu zdaniach, to wyjdzie nam na to, że to jest typowa książka obyczajowa i to powiedziałbym nawet taka e, celowana w kobiety. No głównie z tego powodu, że główna bohaterka i narratorka jednocześnie, co tutaj dość istotne, jest kobietą, więc to jej perspektywę poznajemy. Z racji tego, że większość czytelników lubi się utożsamiać z bohaterem, a z narratorką, jeżeli to jest jedno i to samo w ramach danej powieści, to już zupełnie, no to faktycznie myślę, że można tutaj powiedzieć o, o jakiejś tutaj książce, no, no, którą pewnie w, w większości przypadków przeczytają kobiety, ale żeby nie było, że ja tutaj o tej literaturze kobiecej straszliwej mówię. Nie, ale myślę, że myślę, że tak będzie. No i teraz tak, tylko coś tutaj nagle nam nie pasuje. Ja jak rozmawiam z czytelniczkami literatury, literatury kobiecej, to mam wrażenie, że no one tak często mówią, nie, że szukają takiej czegoś łatwego, czegoś lekkiego, czegoś, co się pozwoli oderwać od rzeczywistości, a ta książka taka nie jest. A ta książka taka nie jest, ponieważ tutaj wchodzą nam tematy bardzo mało sympatyczne, takie jak a, na przykład e, samobójstwo, e, takie jak uzależnienia, to gdzieś może na, na, na drugim planie, do tego wątku jeszcze wrócę, e, takie jak problemy z własną niepoukładaną seksualnością, jak to zresztą chyba bohaterka określa. E, Więc to jest coś, co zdecydowanie odbiega od takich kanonów literatury obyczajowej właśnie pisanej dla, dla kobiet. I to zdecydowanie na plus, ale z pewnym też zastrzeżeniem. Tutaj autorka, znaczy narratorka pod koniec pisze swoją książkę, ponieważ ona jest też pisarką, no i właśnie komentując recenzję mówi, że jakiś tam właśnie prawicowy, konserwatywny Krytyk ją pochwalił, że ona jest odważna, tutaj pisze odważnie o religii, no a przecież ona, no to nie było jej, w jej zamierzeniu jakiś dydaktyzm tutaj tworzyć. Znaczy cały czas mówię o bohaterce i narratorce, nie o autorce absolutnie. Ale może, może rzeczywiście ze strony autorki to jest taka trochę próba zabezpieczenia się z jednej strony. Nie, jakby, no ja to rozumiem, że, że to, to że nie, nie taki był zamysł, że to nie jest powieść religijna, ale rzeczywiście religia jest tutaj dość ważna i dość istotna. No katolicyzm, ponieważ akcja rozgrywa się w Polsce. Chodzi, chodzi głównie o to, że mamy bohaterkę, która jest, <laughs> jak powiedział, rozedrgana. Ona jest bardzo niepoukładana w pewnym momencie swojego życia i próbuje znaleźć, próbuje się wyciągnąć na powierzchnię, między innymi dzięki, dzięki religii, dzięki pomocy zresztą księży, którzy się pojawiają w jej życiu. I to jest bardzo ciekawy wątek, który też jednak mimo wszystko ze znakiem zapytania, ale też taki wątek, który nie zawsze w tej literaturze obyczajowej, no niech będzie, obyczajowej się w ten sposób pojawia, nie? Tam raczej, raczej to chyba jest tak dość, dość, dość negatywnie ukazywana religia. Znaczy wiem, że są wyjątki. Oczywiście są wyjątki. Natomiast, no właśnie, mamy e, pewien wycinek z życia głównej bohaterki i retrospekcję e, do czasów jej młodości. Tak, no, myślę, że tak można powiedzieć. E, wycinek z życia. No właśnie, to jest też e, chy, chyba mimo wszystko taki moim zdaniem mankament tej powieści, że bardzo ciężko jest w niej znaleźć jakiś taki jeden główny wątek, coś na czym można by się tutaj było oprzeć. No bo owszem, mamy ten romans, y, który gdzieś tutaj się zaczyna, czy też ten, ta, ta relacja dziwaczna bohaterki z, z jakimś tam mężczyzną i próby, próby jakiegoś poukładania sobie tego wszystkiego. Mamy jej problemy psychiczne, które odbijają się na jej właśnie też seksualności, ale nie tylko, na jej relacjach z rodziną, na jej relacjach w ogóle z ludźmi. No tak, to, to zdecydowanie też. Mamy tę kwestię religijności, o której ja już powiedziałem wcześniej. I, no i jakieś tam powiedzmy jeszcze wątki poboczne. No, kwestia tam na przykład no, próby napisania kolejnej powieści, jakiegoś zaistnienia gdzieś w, w tym świecie artystycznym, pewne problemy, które się tam gdzieś tam pojawiają w, ży- w życiu rodzinnym, no, wypadki, które się zdarzają i, i, i tak to sobie funkcjonuje. Chyba żaden z tych wątków nie będzie tutaj dominujący, jak tak o nich sobie pomyślę.
Oczywiście mamy też przemieszany, mamy też przemieszany czas, to nie jest opowieść linearna, więc to, to znowu też ja myślę, że większość czytelniczek tej literatury obyczajowej wybiłoby tutaj zdecydowanie z, z rytmu. Natomiast z mojej perspektywy jest to, jest to ciekawe. Czyta się to bardzo przyzwoicie, w zasadzie jeżeli chodzi o język, ja tutaj zarzutów większych nie mam. Jestem w stanie uwierzyć w młodą kobietę, czy też kobietę może no, no, bliżej już wieku średniego, właśnie w ten sposób się wypowiadającą, w ten, w ten sposób postrzegającą świat, więc tutaj jakby a wszystko jest na swoim miejscu. Wątek religijny jest ciekawy, chociaż ja tam miałem pewne zgrzyty, to znaczy tam jest taka scena w pewnym momencie, jak się tam załamuje jej relacja, no może nawet nie tyle religijna, co, co jej relacja taka osobista, no, przyjacielska z księdzem zakonnikiem, co jest tutaj istotne. No jakby jej reakcja na to, co się dzieje, jest moim zdaniem bardzo dziwna, ale jestem w stanie w nią uwierzyć. No to jest ktoś, ktoś jeszcze nie poukładany w tym momencie, więc mógłby tak zareagować na, na takie, a nie inne zachowanie księdza. Nie chcę tutaj za dużo zdradzać. Natomiast rozwiązanie tej sytuacji ze strony księdza, wydaje mi się, że to by jednak nie przeszło. Może, może rzeczywiście taka sytuacja miała miejsce i może gdzieś to się udało. Podkreślam jeszcze, że to jest salezjanin, zakonnik, co tutaj jest bardzo istotne akurat. Natomiast to, co on robi, wydawało mi się takie dosyć, dosyć płytkie i to by się chyba skończyło jeszcze grubszą aferą, ale może mnie tu autorka zaskoczy w komentarzu, że taka sytuacja rzeczywiście miała miejsce. Absolutnie, żeby nie było, to nie chodzi o żadne zdrożne rzeczy. Raczej takie, takie kwestie zupełnie normalne, które się w, w relacjach księży i parafian często pojawiają, że parafianie zbyt, zbyt za bardzo się zaczynają przywiązywać do księdza, a, a nie do, powiedzmy, kościoła rozumianego jako, jako wspólnoty, więc to są takie zwyczajne kwestie. Nie, nie, żadnych szokujących rzeczy tutaj na szczęście w tym wątku nie ma. Natomiast tak, a, jeszcze jedno, z, na drugim planie jest kapitalna opowieść i to naprawdę za to chapeau bas o osobie uzależnionej, o alkoholiczce. To jest tak. To jest rzecz, która na mnie zrobiła duże wrażenie, nie emocjonalnie, bo, bo ja na to liczyłem, że to się tak rozwiąże, ale dlatego, że tak to się niestety często dzieje. Też nie chcę za dużo zdradzić, ale my mamy taką tendencję do wpadania ze skrajności w skrajność. Nie była, do pewnego momentu była taka w głównym, jakby w tej narracji głównonurtowej tendencja do odczłowieczania ludzi uzależnionych. Teraz mam wrażenie, że zaczyna się to wszystko wyginać w, w przeciwną stronę, zaczyna się mówić, że no to tylko jest taki jakiś tam czasowy kryzys, w jakim oni się znajdują. No to są przecież jednostki samostanowiące o sobie, są do, dorośli, dojrzali, no przecież no jak to tam, wystarczy tylko odpowiednia pomoc i wszystko się ładnie ułoży.
Nie, no autentycznie się spotykałem z takimi, z takimi opiniami. Natomiast to, co jest w tej książce, pokazuje, że nie, że zupełnie nie i że to są bardzo trudne przypadki, bardzo trudne sprawy i pomoc jest ważna, ale to musi być pomoc sensowna i jedna osoba raczej sobie z czymś takim nie poradzi, więc za ten wątek naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ładny i, i to, to, to tak rzeczywiście powinno wyglądać. To, z czym ja mam największy problem, jeżeli o tę książkę chodzi, to jest, to jest właśnie ten układ, o którym ja mówię, że tam żaden z tych wątków nie jest wątkiem dominującym i to jest z jednej strony oczywiście jak najbardziej realistyczne, urealnia jakoś tę powieść, zakorzenia ją w rzeczywistości, natomiast z drugiej strony to jest trochę takie strzelanie sobie w stopę, no bo ja sądzę, że to będzie książka, która może odrzucić czytelniczki właśnie takich typowych obyczajówek. To zdecydowanie nie będzie rzecz dla nich. Za smutna, powiedzą mi na pewno w bibliotece. To nie, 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 to nie o to im chodziło. Za, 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 za tutaj za ciężkie sprawy. Z drugiej strony to jest bohaterka, która, jak mówię, jest niepoukładana i ona do końca walczy z tym, no jakby z, z, z jakby to powiedzieć, z, nie chcę powiedzieć, że ze swoją seksualnością, no ale po części tak, z jakimś pogodzeniem siebie i, i, i Kościoła. I ta walka, e, też nie zdradzając oczywiście zakończenia, gdzieś tam pozostaje jednak cały czas otwarta. Ciężko, ciężko powiedzieć, jak ona się tam ostatecznie e, ułoży w tym wszystkim. Natomiast to jest rzeczywiście bardzo, bardzo realne. To jest wizja człowieka, który to nie tak, że się nawrócił i koniec, tylko cały czas upada, podnosi się, upada, podnosi się. I tak, no to, to, to faktycznie, faktycznie tak to wygląda i to jest bardzo przekonujące, ale z drugiej strony ja myślę, że to, jak ona pisze o swojej seksualności i nawet nie chodzi o jakieś relacje z mężczyznami, chociaż to też oczywiście, to może wielu czytelniczkom literatury z kolei katolickiej się nie podobać raczej. Ja myślę, że tak patrząc na ewentualnych odbiorców tej książki, ja bym miał spory problem ze znalezieniem jakiegoś takiego targetu, kogoś, w kogo ta książka może trafić, bo, bo z jednej strony ludzie, którzy są negatywnie nastawieni do kwestii religijnych, bardzo, bardzo mają spore problemy z tym, żeby zaakceptować, że dla kogoś innego one mogą być ważne i w takiego bohatera na przykład uwierzyć. Ja się z tym też bardzo często spotykałem. A z drugiej strony ludzie, dla których religia, wiara są bardzo ważne, jednocześnie nie do końca, nie wiem, czy do końca oczekują od literatury takich, a nie innych rozwiązań i takich, a nie innych bohaterów, czy oni jednak nie oczekują literatury parenetycznej, czyli pokazującej wzorce do naśladowania, a nie przypominającej im na przykład, że sami mogą mieć e, takie albo podobne problemy. E, więc, więc tak, jakieś takie rozedrganie tej powieści, bo przecież to mamy tutaj narrację pierwszoosobową, więc skoro <laughs> narratorka jest, jak już powiedziałem, rozedrgana, to może, myślę, że może, może sprawiać pewien problem z, z określeniem jakiejś grupy docelowej. I mi chyba trochę w, w tej lekturze przeszkadzało, w tym sensie, to znaczy, przyznam szczerze, szczerze, autentycznie, te wątki romansowe, to jest zdecydowanie ch- chyba nie dla mnie. Znaczy, to nie jest tak, że ja żadnego romansu nie przeczytam, ale ja się poczułem jako, jako ktoś, do, do kogo ta książka nie jest zadresowana, tak? Że po prostu no jakby nie do końca. No czytałem, o, czytałem na przykład Polaka Coetzee niedawno i jakkolwiek bym tej książki nie oceniał, tak tam jednak ta miłość, o której przecież ta książka mówi, jakoś tak bardziej do mnie trafiła. Natomiast reasumując, ja bardzo żałuję, bardzo żałuję, że ta książka nie pojawiła się w Polsce, no jeżeli tak dobrze pamiętam, to koło dwutysięcznego chyba roku, kiedy Grochola pisała tam te swoje właśnie Nigdy w życiu i tak dalej, bo to by było wtedy, no teraz już jakby po tej literaturze to tam chyba niewiele zostało, rzadko się do niej, do niej już wraca, a chociaż wychodzi co jakiś czas coś takiego. To by było wtedy takie pokazanie, że można takie historie pisać znacznie bardziej realistycznie, znacznie bardziej przekonująco i z drugiej strony, że ta religia w życiu człowieka, nawet na pozór niereligijnego, może mieć jakieś pozytywne znaczenie, niezależnie od tego, jakby do niej podchodzić. No czegoś takiego, takiej książki wtedy zabrakło. Czy ona nie jest trochę spóźniona? E, może tak. E, było, nie było. Jeżeli was nie przestraszyłem jednym, to tak jak mówię, taką właśnie tutaj e, niepoukładaną seksualnością, albo z drugiej strony właśnie taką e, zmaganiem się ze swoją religijnością, ciągłym nawracaniem się, jeżeli zestawienie tych tematów was, ze so-, was jakoś tutaj nie, nie odrzuciło, jeżeli nie odrzuci was bardzo taka chyba trudna do polubienia bohaterka, Jeżeli, jeżeli nie macie takiej potrzeby identyfikowania się, się z bohaterem, bohaterką, to ja myślę, że to jest książka, której warto dać szansę. Nie wiem, czy ona jest, nie wiem, czy, czy ją kupią mężczyźni, czy mężczyźni powiedzą, tak, ja chcę takie rzeczy czytać. Czy kobiety też na przykład nie powiedzą, co to jest za bohaterka, co ona robi, jak ona w ogóle postępuje. Nie wiem, szczerze mówiąc, ale myślę, że jeżeli miałbym z literatury obyczajowej, podkreślam, bo ja tak tę książkę widzę, współczesnej cokolwiek wybierać, to na pewno dałbym pani Bartoń pierwszeństwo przed tymi wszystkimi bestsellerami, czyli pani Mili, panią Wilczyńską, panią tam jakąś tam, tą Krawczyk, tak, i tymi podobnymi właśnie seryjkami lekkich, łatwych i przyjemnych książek. Jeżeli już czytać książki o nas, o życiu, o ludziach podobnych, to te książki, które nie boją się tematów trudnych i nie boją się stawiać pytań i nie udzielać na nie odpowiedzi. Bo taką książką jest właśnie Katar duszy. Dziękuję. To był Grafzero, vlog literacki o książkach, o literaturze, o kulturze bez pardonu.